W Seris Konsalnet rozumiemy, że postęp cywilizacyjny, zmiany rynkowe czy globalne i trudne do przewidzenia zdarzenia stawiają naszych klientów w obliczu nowych wyzwań związanych z bezpieczeństwem. Dlatego codziennie stawiamy na nowoczesne technologie i autorskie rozwiązania, takie jak ICCTV, które z sukcesem wdrażamy dla naszych klientów. Seris Konsalnet prezentuje Inteligentny monitoring ICCTV Seris Konsalnet to unikalna na rynku ochrony usługa analizy obrazu z kamer w czasie rzeczywistym, którą z powodzeniem stosujemy u naszych klientów jako element kompleksowych rozwiązań zwiększających bezpieczeństwo. Ogromną zaletą naszego rozwiązania jest możliwość praktycznego łączenia usługi stałej ochrony fizycznej, inteligentnej analizy obrazu oraz zdalnej koordynacji interwencji przez operatora stacji monitorowania alarmów ICCTV. Dzięki temu możemy zaproponować naszym klientom optymalny również pod względem kosztowym system bezpieczeństwa. Do ochrony obiektów naszych klientów wykorzystujemy inteligentną analizę obrazu z kamer. Nasz system umożliwia tworzenie wirtualnych stref ochrony, dzięki czemu możemy dostosować poszczególne funkcje, takie jak wykrywanie intruza, do aktualnych potrzeb i topografii obiektu.
Wdrożenie inteligentnego monitoringu ICCTV podniosło poziom naszego bezpieczeństwa. Kluczowa funkcjonalność, z której korzystamy, to wykrywanie intruza. Dzięki usłudze ICCTV zoptymalizowaliśmy koszty ochrony. Korzystamy z takich funkcjonalności jak wideo obchody, wykrywanie intruza i rozpoznawanie tablic rejestracyjnych.
W ICCTV wykorzystujemy nie tylko obraz z kamer telewizji przemysłowej, ale także inne rozwiązania, jak na przykład transmisja głosowa pomiędzy naszym centrum monitoringu a obiektem, czy zdalne sterowanie wejściami i systemem alarmowym.
Seris Konsalnet.
W ten sposób realizujemy ustalone z klientem procedury. Obsługujemy nocne dostawy, zdalnie wpuszczamy pracowników serwisu sprzątającego, a to wszystko w czasie rzeczywistym i z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa. Dzięki temu, że ICCTV to nasze stale rozwijane rozwiązanie, możemy zapewnić klientom pełną elastyczność. Projektujemy systemy ochrony dostosowane do ich indywidualnych potrzeb, a następnie dostarczamy przejrzyste raporty dostępne online.
Koszty ochrony zredukowaliśmy o 60%, a inwestycja w kamery zwróciła się w ciągu 12 miesięcy.
Z systemu ICCTV korzystamy od 2 lat. Wykorzystujemy funkcję wideo obchodu, automatycznego wykrywania tablic oraz wykrywania intruza.
Zdecydowanie polecam usługę ICCTV od Seris.
System ICCTV zapewnia nam bezpieczeństwo oraz obniżył koszty ochrony o 70%. Dlatego bardzo polecam usługę ICCTV.
Jako lider branży security w Polsce dobrze rozumiemy stale zmieniające się wyzwania w obszarze bezpieczeństwa. Dlatego od 25 lat nieustannie rozwijamy i dostarczamy innowacyjne, skuteczne i dopasowane do potrzeb klientów rozwiązania, łączące nowoczesne technologie i działania operacyjne. Seris Konsalnet. Czynimy świat bezpieczniejszym.